Kto mógł pomyśleć, że w łazience będą kąpały się dwie osoby? Nigdy bym nie pomyślała, że wyjmę swoje oczy i zacznę je myć w umywalce. Właśnie wtedy mój mąż miał wyjść spod prysznica. Służąca mnie zobaczyła i natychmiast uciekła. Podniosłam ręcznik z podłogi i podałam go mężowi. Jednak gdy tylko go odebrał, był zaskoczony moim zachowaniem. Potem wyrzucił służącą z domu, a ja stałam za drzwiami i wszystko obserwowałam. To go nawet przestraszyło. Starłam oczy chusteczką i podałam mężowi jedzenie. Ale kiedy wziął burgera, poczuł dziwny wstyd i odszedł, a ja udawałam, że nic nie widziałam. W nocy obudziłam się i zobaczyłam, że na łóżku był jeszcze ktoś. Pomyślałam, że moje oczy muszą być brudne. Chciałam wyjąć je i umyć w łazience, ale tam nie było wody. Poszłam do kuchni i tam też nie było wody. Przypomniałam sobie o wodzie w lodówce, ale wszystkie butelki były puste. Bardzo mnie to rozzłościło. Spojrzałam przez okno kuchenne, na podwórku leżał wąż ogrodowy. Wyszłam na zewnątrz, podniosłam go i próbowałam odkręcić kran, ale woda nie popłynęła. Wtedy zobaczyłam przy drzwiach walizkę. Okazało się, że mąż i służąca szykowali się, by wyrzucić mnie z domu. Założyłam oczy na miejsce i nie mogłam uwierzyć w to, co zobaczyłam. Wzięłam walizkę i poszłam na wzgórze. Byłam bardzo smutna. Łzy płynęły bez końca. Płakałam aż do rana. Gdy przestałam płakać, zobaczyłam, że mój mąż tonie w rzece i woła o pomoc. Służąca też nie próbowała go uratować. To mnie ucieszyło. Zdjęłam pierścionek i rzuciłam go w stronę męża, a potem go zostawiłam. Utonął w rzece.